Hej kochani, dzisiaj do usług szanownej Pani. Zapraszam. Oczywiście zostawcie subskrypcję dla tego kanału i lajka w górę. Wielkie dzięki. Jak możecie zobaczyć po moim stroju, nagrywam dwie recenzje dzisiejszego dnia. Tak mi się akurat udało. Ale mimo napiętego czerwcowego grafiku udało mi się wyskoczyć do kina po nagraniu poprzedniej recenzji i właśnie trafiłam na ten wspaniały film. Jest to film w reżyserii Gilles Legardinier i opowiada historię mężczyzny zmęczonego swoim życiem w pewien sposób, ponieważ jest to Anglik, właściciel bardzo dochodowej firmy, człowiek roku, można tak powiedzieć. I stwierdza on, że po śmierci swojej żony z córką mieszkającą w Australii trochę nie ma on co robić w Anglii i chciałby powrócić do wspomnień związanych ze swoją żoną, więc postanawia się wyprowadzić do domku, w którym się poznali, a właściwie dworku, w którym się poznali we Francji, ponieważ jego żona była francuską. I jednocześnie zachodzi małe nieporozumienie, więc zamiast tylko noclegu staje się tam on lokajem. No i nie powiem, jak zobaczyłam nazwisko John Malkovich, jeszcze francuska komedia, miałam takie tak, to jest dokładnie wybór na tą niedzielę, żeby obejrzeć coś w kinie. I powiem Wam szczerze, że się nie zawiodłam, choć już po seansie zobaczyłam, że miał średnie oceny. I okej, to nie jest wybitny film, od razu Wam to mówię. Prawdopodobnie w większości z Was może się nawet nie spodobać i totalnie też to rozumiem i szanuję, ale było coś tak ciepłego, sympatycznego i po prostu relaksującego w tym filmie, że trochę tego potrzebowałam, właśnie takiego seansu. Sama sceneria francuska, bo jednak mamy to wszystko dziejące się w jednej lokacji, mamy przez moment ten Londyn, w którym jesteśmy, ale to jesteśmy w nim na 2 minuty i z niego wyjeżdżamy. A mamy ten francuski dworek, który ma piękne ogrody. Sama przestrzeń w tym dworku daje też dużo możliwości właśnie operowania kamerą. Widzę, że tutaj próbowali się trochę bawić tym światłem, tym stylem. Niektóre ujęcia, nie ukrywam, wyglądają, jakby zostały wyjęte z innego filmu, bo z takiej normalnej kamery typu komedia romantyczna przechodzimy na jakieś, wiecie, artystyczne ujęcia, kobieta stoi w oknie, światło przechodzi przez okiennicę, albo w trakcie konwersacji jest jakaś taka szybka, dziwna zmiana kamery, więc momentami ten styl odstaje, ale film sam w sobie Ma pewien urok. Nie jest to też taka komedia, której byśmy się spodziewali, że będziemy śmiać się cały czas. Jest to troszeczkę taka cringe'owa komedia, taka specyficzna, trochę właśnie grająca na tym, że czujemy się niekomfortowo, a czasem po prostu zwyczajna. W sensie nie ma tu takiego siłowania się na tą komedię, a raczej wynika ona naturalnie też z powodu naszej głównej postaci, do której zaraz przejdę. Więc jest to organiczne, takie realne, bo tutaj są śmieszne sytuacje, ale one właśnie raczej dzieją się w taki naturalny sposób i to jest mega. Można powiedzieć, że do tego klimatu automatycznie nastraja nas muzyka, bo nie wiem, czy dobrze rozpoznałam, ale jestem prawie pewna, że na początku śpiewała piosenkę Michael Bublé i wprowadza cię to w taki bardzo fajny klimat, taki relaksujący, od razu wiesz, w co idziemy. Nie będzie to bardzo dramatyczne. Oczywiście pojawiają się tutaj takie wątki i relacje, na których się skupiamy, ale właśnie ten film moim zdaniem u mnie zadziałał w takiej naturalności, konwersacji, a jednocześnie nasz główny bohater, Andrew Blake, grany tutaj przez Johna Malkovicha, jest tak nietaktowny w pewien sposób, tak dziwny i mimo wszystko on sprawia, że ci ludzie się otwierają. Mamy oczywiście takie porównanie, wiecie, Francuzi, Brytyjczycy, bo on tu gra Brytyjczyka, który mówi po francusku i ten francuski nie zawsze brzmi wspaniale, chociaż akurat u niego brzmi to jeszcze okej, no bo to słychać, że jakby to nie jest jego pierwszy język, no wiecie, on tutaj też gra obcokrajowca mówiącego po francusku, więc jest to mniej płynne niż Francuzi mówiący po francusku, ale jak odzywa się jego kolega z Anglii po francusku, o panie, <laughs> to było straszne, przepraszam, ale to akurat było straszne. Ja nie byłam w stanie słuchać tego człowieka, bo on mówił wręcz z amerykańskim, francuskim akcentem. To nawet nie był brytyjski, to był dosłownie amerykański, francuski akcent. To brzmiało bardzo źle i nie podobało mi się. Ale nie ukrywam, sprawiło to też, że zaśmiałam się z tego powodu, więc ta komedia może zadziałała. Nie wiem, czy to było specjalnie, wątpię, ale możliwe, że tak. Sam nasz Andrew, który przeżywa swoją własną tragedię, bo 3 miesiące wcześniej zmarła mu jego ukochana żona i trafia do tego dworku, który jest zarządzany w ogóle przez Natalie, która ma problemy finansowe i troszeczkę sama zamyka się w tych problemach, też jest po utracie męża. I mamy tego Andrew, który mimo tych rzeczy, które wydarzyły się w jego życiu, on stara się znaleźć pozytywy, stara się otworzyć na tych ludzi, stara się z nimi porozmawiać.
podzielić się z nimi swoimi problemami i żeby oni dzielili się ich problemami razem z nim. Sprawia, że niektóre relacje się zacieśniają, a tak naprawdę, że wszystkie osoby mieszkające właśnie w tym dworku wraz z Natalie, czy Odile, która jest tutaj gosposią również, czy Manie, który jest szaleńcem mieszkającym w lesie, znaczy który jest tutaj jakąś złotą rączką albo ogrodnikiem, czy też Manon, która jest młodą dziewczyną, która też pracuje jako służka. I kurczę, bardzo podoba mi się, jak to jest bardzo proste, to są bardzo proste relacje, to nawet nie zawsze muszą być mega realistyczne relacje, ale jest w tym coś ciepłego. Jest to, że Andrew z każdą osobą ma jakąś interakcję, bardziej zabawną, mniej zabawną, ale jesteśmy tak naprawdę te godzina 40 w filmie, gdzie tutaj nie dzieje się dużo, kochani. Tutaj nie ma jakichś, wiecie, wybuchów, tutaj raczej spacerujemy sobie po ogródku, rozmawiamy sobie z tymi ludźmi, ewentualnie porozmawiamy w pokoju, w szopie. Jest jeden moment, bo tutaj ten Andrew się nie przyznaje, że jest bogaty i prowadzi dużą firmę w Anglii, więc jest moment, gdzie może zostać, powiedzmy, odkryty, ale to też jest tak na luzie, raczej komediowo. Mamy raczej jeden taki poważniejszy moment. Okej, tu akurat nie ukrywam, ja myślałam, że to był żart, ale jak się okazało potem, to nie był <laughs> żart. Bo ja już tak weszłam w tą konwencję, że miałam takie, okej, czyli ty teraz symulujesz i jest śmiesznie. No nie było śmiesznie, ale jak poczułam właśnie brak przez moment naszego głównego bohatera, miałam takie, okej, ja rozumiem, co oni czują. Ten dom nagle stał się taki pusty, troszeczkę bez niego, bo to jednak on ich tak bardzo łączył. Ja też trochę śmiałam, że nie wiem, czy kojarzycie te takie reality show, gdzie szef jakiejś firmy właśnie na parę dni zamienia się w zwykłych pracowników, tylko wiecie, tak pod przykrywką, że ci ludzie nie wiedzą, że to jest właśnie główny CEO jakiejś firmy i on wykonuje te podstawowe prace z tymi ludźmi. To trochę się tak czułam, oglądając ten film. Albo drugie porównanie, nie wiem, czy kojarzycie, taki jest brytyjski sklep John Lewis i oni co roku wypuszczają takie mega wzruszające po prostu reklamy świąteczne. I miałam wrażenie, że to była trochę taka <laughs> wydłużona reklama świąteczna, ale bardzo przyjemna. Też się troszeczkę spłakałam, ale u mnie to nie trudno naprawdę doprowadzić mnie do łez na filmie.
Ale mimo wszystko nie uważam, że to był jakiś wspaniały film, ale to był lekki film. To był film, który po prostu oglądacie, jak chcecie się zrelaksować. On tutaj też mamy świetnych aktorów, bo sam John Malkovich, czy nasza Natalie grana przez Fanny Ardant, czyli również znaną francuską aktorkę. I mam tutaj też trzech pozostałych domowników, którzy też są świetni. Te relacje działają. Ja nie chcę już bardziej przedłużać, bo wydaje mi się, że tutaj dostaliście chyba esencję tego. Jeżeli chcecie coś obejrzeć ciepłego, sympatycznego i po prostu takiego, co płynie, to polecam. Oczywiście, jeżeli Wam się nie spodoba, bo też szczerze jestem w stanie zrozumieć, że większość ludzi po prostu będzie miała takie spodziewałem się czegoś więcej i bardziej odjechanej koncepcji. Ja się cieszę, że to nie poszło aż w tak odjechaną stronę, tylko po prostu było tym, czym jest i było w punkt. Więc kochani, napiszcie mi w komentarzach, czy będziecie szli do kina, czy to raczej nie są wasze klimaty filmów. Ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam do następnej recenzji. Hej, pa!